A tutaj nie ma przerwy. Tu jest pełne. Pojebane, nie? Że tutaj jest normalnie, a tutaj tu się nie łączy. Ale może zacznie rosnąć. Nie, myślę, że za pół roku może być nieźle. Może być wysoko za pół roku. Za pół roku się wyrobię, widzowie. Nie, nie za pół roku się. Za pół roku nie będę wyrobiony. Za 2 lata się wyrobię. Nie, no musiałbym zacząć ćwiczyć, wtedy bym może się wyrobił. Ciężko z tymi ćwiczeniami.
Niech mi płaci ten, na 20 sekundy.
Nie chce się, nie chce się, ja się nie chce. Dobra, widzowie, kończę, co?
Zgadza się.